Hej, witam Was serdecznie. Dzisiaj zapraszam ponownie do haulu zakupowego, tym razem z Netto. W Netto kupiłam trochę słodyczy i lodów, ponieważ tam były małe promocje, więc tak. Wzięłam Kinder Bueno, to było za 2,79 4 sztuki. To bardzo syn lubi. Tutaj wziąłem taką nowość, takie rurki z kremem. To było również w lodówkach z lodami i to kosztowało 6 rurek, prawie 4 euro. Tego nigdy jeszcze nie próbowaliśmy. No ciekawa jestem tego produktu. Tutaj Kinder Chocobons to było za 2 chyba 75 albo 95, 200 gramowe. Ze słodyczy to jeszcze wzięłam Knopersy euro 59, 8 sztuk w promocji. No aha, i tu też jedną rzecz mam ze słodyczy. Smarties, to było chyba za euro 49, to również na jakiejś tam promocji. Dobrze, więc tak, dalej wzięłam jajka, jak zwykle bio 3,29, dwa opakowania. Tu również wzięłam z lodówki zmrożonek bułki. One mają bardzo dobry skład, są dobre i chyba na dużej promocji, bo z 2,29 chyba na euro 49, więc bardzo tanio, 9 bułek. Następnie jogurt, to nasze ulubione z musli, takie do pracy, biorę na drugie śniadanie, 85 eurocentów. Tu wzięłam dwa czekoladowe i takie dwa waniliowe właśnie. One są bardzo dobre, tam jeszcze jest taka wersja z malinami. Tu zwykły jogurt naturalny bio, on euro 15, półkilogramowy. Następnie gdzie było masło na promocji Kerrygold, to było za euro 79, wzięłam dwa. Drożdże 15 eurocentów i mozzarella 79, nie było w Netto Bufali. I tu dla świnki takie przekąski, takie suche do gryzienia, to było za euro 09, dwie sztuki. Koncentrat pomidorowy, on był chyba za euro 19, ten bio. Dalej mamy ser Gouda, to było za niecałe 3 euro, 400 gramów i ten za 200-gramowy, tutaj mamy z mniejszą zawartością tłuszczu i to było 250 gramów, niecałe, znaczy euro 99. Musli, te takie jasne, one za 2,79, jeszcze jest czekoladowe, również bardzo dobre. Następnie mleko dzisiaj bio na promocji za euro bez centa, to wzięłam dwa opakowania. I taki mleko, napój migdałowy euro 35. Dalej cola euro 45 bez promocji. Dzisiaj była na promocji taka, wiecie, woda smakowa, natomiast to ma dobry skład, Volvic. Tu wzięłam brzoskwiniową, to raczej dla syna, bo on taki lubi czasami słodki wypić. I to było euro 29, taka butelka, tu chyba jest 0,75, były różne smaki na półce. Rumianek euro bez centa, dwa opakowania. Tutaj wziąłem chusteczki na mokro, toaletowe euro 25 i te worki na śmieci 65 eurocentów. Wkładki higieniczne to było za euro.
Tutaj wzięłam sobie antyperspirant Rexona Active Morning, to było na promocji za euro 99, chyba z 2,49. No na lato lubię z aluminium, więc no i zapach bardzo ładny, więc wzięłam to na promocji właśnie. I tu wzięłam taką dla mnie w sumie nowość, nigdy nie używałam, Priva. Tutaj mamy te chusteczki do czyszczenia w aucie, do czyszczenia auta w środku. To było za euro 79, 30 chusteczek. Takie wiecie, do przetarcia kurzu i tak dalej, to się zawsze przyda. Waciki 79 eurocentów, takie dosyć spore one są. Chusteczki euro bez centa. Bardzo ładny design w ogóle, taki właśnie wiosenny. Moje ulubione te ręczniki papierowe, wiecie, są one 3,45, one są wysokie, grube i zawsze mają taki ładny print, więc zawsze kupuję w Netto. Tutaj pieczywo, dwie bułki, takie podwójne 39 eurocentów i chleb taki z ziarnami 2 euro bez centa. Tu jeszcze wzięłam płyn do płukania jamy ustnej, on niecałe euro. I tutaj był taki na małej promocji koral, również go bardzo lubię, fajny zapach, on za 4 euro bez centa. Na 23 prania, ale bardzo ładny ma zapach. Dalej trochę owoców i warzyw, więc awokado euro 11 na promocji, natomiast było tylko albo bardzo zielone, albo bardzo czarne, więc wziąłem tylko jedną. Truskawki 2 euro bez centa, pół kilograma, to są hiszpańskie. Natomiast ostatnio kupiłam te z Niemiec, no i były kwaśne, więc wolałam te wziąć dzisiaj. Banany euro 11 dzisiaj za kilo. Melon dzisiaj był za 2,49 na promocji. Koper euro bez centa. Tu jeszcze wzięłam taką sałatę, to jest snack salat. Tutaj było za euro 25, to była taka sama cena jak przy rzymskiej, natomiast ona jest taka bardziej krucha mi się wydaje. No i w sumie święcie ona smakuje, więc chyba jest ok. I tutaj jeszcze wzięłam małe pomidorki koktajlowe, to było za 2 euro bez centa, pół kilogramowa. Aha, i te sałaty wzięłam dwa opakowania. No jeszcze nie wspomniałam, na te zakupy ja wydałam 80 euro. Natomiast tutaj jeszcze była woda mineralna duża i mała. No tak czy siak wydaje mi się, że jednak w Netto jest no nie za tanio i jednak wychodzi taniej robić zakupy w Aldim czy w Lidlu. Natomiast właśnie zależało mi na tych słodyczach, były na promocji i te lody właśnie chciałam koniecznie dzisiaj kupić. No i resztę wiadomo, coś musiałam dokupić do jedzenia. Dobrze, więc dziękuję serdecznie za oglądanie i widzimy się już następnym razem. Pa!